Szanowni Państwo, oto słynny Babuk albo Świat jak się obraca, przypowieść obyczajna z francuskiego. Polski pierwodruk Le Monde comme il va. Vision de Babouc écrite par lui-même, czyli powiastki filozoficznej Woltera z 1748 roku, która w Polsce funkcjonuje pod tytułem Tak się toczy światek. Książka została opublikowana w polskim tłumaczeniu w 1785 roku w Lipsku, bez nazwiska autora. Zgodnie z tym, że nazwisko Woltera w owym czasie budziło w Polsce głównie skrajnie negatywne reakcje. Choć oczywiście liczne omówienia i mniej liczne tłumaczenia francuskiego filozofa były już w naszym kraju dostępne. Historia o Babuku jest oczywiście historią metaforyczną. Babuk zostaje wysłany przez anioła Ituriela, aby osądzić dekadenckie społeczeństwo, jakim jest Persepolis. Musi zdać mu raport, by ten zdecydował, czy powinien zniszczyć, czy oszczędzić miasto. Pracę swą traktuje Babuk niezwykle poważnie. W jednym rozdziale jest on zachwycony i chce chronić miasto. W kolejnym jest przerażony i chce je zniszczyć. Pod kostiumem powiastki podróżniczej Voltaire dokonywał rozliczenia z XVIII-wiecznym Paryżem. Krytykował szlachtę i plutokrację, zakony czy oportunizm dworski. Paradoksalna jest pragmatyczna puenta tej przypowieści, że lepiej zostawić świat takim, jaki jest, bo jeśli nawet nie wszystko jest dobre, to świat w swojej formie jest po prostu znośny. Wolter nazywał się właściwie François-Marie Arouet i był wychowywany w kolegium jezuickim. Wcześnie znalazł się pod wpływem filozofii libertyńskiej i stał się zagorzałym krytykiem religii objawionych i ich instytucji, a zwłaszcza Kościoła katolickiego. Był też liberałem i wyznawcą absolutyzmu oświeconego. Za swoje poglądy więziono go w Bastylii, później przebywał na wygnaniu zarówno w Anglii, jak i na dość wygodnym uchodźstwie na dworze Fryderyka II w Poczdamie. Ostatnie 20 lat spędził w Ferney, stąd jego przydomek Mędrzec z Ferney. Prowadził tam bogatą korespondencję z wybitnymi postaciami swej epoki, obejmującą łącznie 102 tomy. Zwalczał obskurantyzm, fanatyzm, przesądy i bronił tolerancji. Był twórcą utworów poetyckich, w tym Henriade i La Pucelle d'Orléans, złośliwej opowieści o Joannie d'Arc. Był też dramatopisarzem, autorem Edypa, Mahometa. Wreszcie do dziś ceni się jego powiastki filozoficzne, w tym najsłynniejszą z nich Kandyda, czyli Optymizm. Jako twórca wszechstronny był też poważanym w epoce historykiem, autorem monumentalnego essai sur l'histoire générale et sur les mœurs et l'esprit des nations.
Wreszcie pisywał utwory publicystyczne, współtworzył encyklopedie i słowniki. W swej epoce był niezmiernie popularny. Podziwiany lub zwalczany, stał się uosobieniem postawy światopoglądowo-politycznej łączącej afirmację rozumu z filozoficznym sceptycyzmem oraz ducha tolerancji z krytyką światopoglądu religijnego, który zyskał miano wolterianizmu. Wartościowy starodruk z okresu polskiego oświecenia w dobrym stanie. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów starodruki, literatura piękna obca, oświecenie oraz pierwodruki.
Zakochaj się w antykwariacie.